Tove Jansson. Opowiadania z Doliny Muminków. Straszna historia. Średni z trzech chomków czołgał się wzdłuż płotu. Chwilami leżał nieruchomo i wypatrywał wroga przez sztachety, po czym znów czołgał się naprzód. Jego młodszy braciszek posuwał się za nim. Kiedy dotarł do warzywniaka, rozciągnął się płasko na brzuchu i wpełzł między główki sałaty. Była to jedyna możliwość. Wróg wszędzie rozesłał zwiadowców, a część z nich fruwała w powietrzu. Cały jestem czarny, powiedział braciszek. Cicho, szepnął homek, jeżeli chcesz żyć. A czego się spodziewałeś? Że w tropikalnych błotach zrobisz się niebieski? To przecież sałata, powiedział braciszek. Zobaczysz, prędko staniesz się dorosły, jeżeli będziesz taki, powiedział homek. Będziesz jak tatuś i mamusia. I dobrze ci tak. Będziesz widział i słyszał w zwykły sposób, to znaczy nic nie będziesz widział ani słyszał. Tak to się skończy. Mm, mruknął braciszek i zaczął jeść ziemię. Ziemia jest zatruta, ostrzegł go homek krótko. Wszystkie owoce, które rosną w tym kraju, są zatrute. No tak, spostrzegli nas i to dzięki tobie. Dwaj zwiadowcy śmignęli ponad grządkami groszku, ale homek szybko ich zestrzelił. Dysząc z napięcia i wysiłku, zsunął się do rowu i siedział cicho jak żaba. Nasłuchiwał tak pilnie, aż drżały mu uszy i głowa go rozbolała. Pozostali zwiadowcy zachowywali się cicho, lecz zbliżali się zwolna, pełząc w trawie. W trawie prerii. A było ich niezliczenie mnóstwo. Słuchaj, odezwał się braciszek ze skraju rowu. Chcę iść do domu. Nigdy już nie wrócisz do domu, powiedział jego brat ponuro. Kości twoje zbieleją na prerii, tatuś i mamusia będą płakać, aż utoną we łzach. A z ciebie nie zostanie nic, w ogóle nic. No, Może tylko tyle, żeby kojoty miały nad czym wyć. Braciszek otworzył usta i nabrał powietrza i zaczął krzyczeć. Posłuchawszy chwilę, homek uznał, że jest to krzyk, który trwać może długo. Zostawił więc młodszego braciszka w spokoju i zaczął dalej pełznąć rowem. Całkowicie stracił z oczu pozycję wroga i nie wiedział już nawet, jak wróg wygląda. Poczuł się zdradzony w sytuacji niewątpliwie krytycznej i myślał z żalem. Chciałbym, żeby na świecie w ogóle nie było młodszych braciszków. Żeby się rodzili więksi albo wcale. Żeby się nic nie wiedzą o wojnie. Powinno się ich trzymać w szufladzie, aż zaczną cokolwiek rozumieć.
W rowie było mokro, więc homek wstał i zaczął brodzić. Był to szeroki, długi rów i homek postanowił odkryć biegun południowy. Szedł coraz dalej i dalej, coraz bardziej zmęczony, bowiem zapasy wody i żywności były na ukończeniu, a do tego wszystkiego został jeszcze pogryziony przez białego niedźwiedzia polarnego. Wreszcie rów się skończył, ginąc w ziemi, i homek odkrył biegun południowy całkiem dla siebie. Wyszedł na bagnisko. Było szare i ciemnozielone, a tu i ówdzie błyskała czarna woda. Dookoła niczym śnieg bieliła się wełnianka i unosił się zapach pleśni. Nie wolno wchodzić na bagno, pomyślał homek. Małym chomkom nie wolno, a duże tu nigdy nie przychodzą. Ale nikt poza mną nie wie, dlaczego tu jest niebezpiecznie. Bo późną nocą przejeżdża tędy wielki wóz widmo na ciężkich kołach. Z daleka słychać, jak turkocze, ale nie wiadomo, kto nim powozi. Nie! Zawołał homek i wzdrygnął się. Nagle ogarnął go lęk. Szedł od żołądka w górę. Dopiero co nie było żadnego wozu i nikt nigdy o nim nie słyszał, ale gdy wymyślił go sobie, natychmiast stał się rzeczywistością. Był wprawdzie gdzieś daleko, lecz tylko czekał w mroku, żeby się wytoczyć. A teraz, powiedział homek, jestem chomkiem, który szukał swojego domu przez dziesięć lat i który właśnie w tej chwili poczuł, że jego dom jest w pobliżu. Zaczął węszyć, aby zorientować się w kierunku wiatru, po czym ruszył naprzód. Myślał o wężach przyczajonych w mule i o żywych grzybach pełzających tuż za nim, aż w końcu naprawdę zaczął wyrastać gdzieś w trawie. Mogłyby zjeść mojego małego braciszka za jednym zamachem, pomyślał. Może nawet już to zrobiły. Są wszędzie. Obawiam się najgorszego. Ale nie tracę nadziei, że jeszcze mogłaby go ocalić ekspedycja ratunkowa. Zaczął biec. Biedny braciszek, myślał homek. Taki mały i taki głupi. Kiedy go węże dopadną, nie będę już miał braciszka. Wtedy ja będę najmłodszy. Szlochał biegnąc, a włosy miał mokre z przerażenia, gdy wpadł na podwórze i minąwszy drewutnie wołał na cały głos. Mamo, tatusiu, braciszek został zjedzony. Mama chomka była duża i zatroskana, zawsze zatroskana. Zerwała się gwałtownie, a groch, który miała w fartuchu, rozsypał się po całej podłodze. Co mówisz? Krzyknęła. Gdzie on jest? Nie mogłeś go przypilnować?
Ach, odrzekł Homek, gdy się już trochę uspokoił. Wpadł w dół z mułem na bagnie i potem zaraz z jakiejś dziury wypełzł wąż, owinął się dookoła jego tłustego brzuszka i odgryzł mu nos. Tak, jestem w rozpaczy, ale co mogę zrobić? Wężów jest o wiele więcej niż braciszków. Wąż? Krzyknęła mama. Uspokój się, on zmyśla. Przekonasz się sama, powiedział tatuś Homka, po czym, żeby nie zacząć się denerwować, szybko wyjrzał na podwórze. A na podwórzu siedział młodszy braciszek i jadł piasek. Ile razy ci mówiłem, że nie wolno zmyślać, powiedział tatuś. A mama popłakała trochę, a potem spytała, czy nie należałoby mu dać w skórę? Na pewno, odrzekł tatuś, ale w tej chwili nie mam na to siły. Musi jednak zrozumieć, że to brzydko zmyślać. Ja wcale nie zmyślam, powiedział Homek. Powiedziałeś, że braciszek został zjedzony, a przecież to nieprawda, wyjaśnił tatuś. To chyba dobrze, nie? Odparł Homek. Nie cieszycie się? Ja strasznie się cieszę. Takie węże za jednym zamachem mogą pożreć każdego. I nic nie zostaje, tylko głucha pustka i wycie kojotów w nocy. Oj, dziecko, dziecko, powiedziała mama. Więc wszystko dobrze się skończyło, powiedział Homek wesoło. A jest dziś legumina na deser? Wówczas tatuś Homka nagle rozzłościł się i powiedział. Dzisiaj leguminy nie dostaniesz i w ogóle nie dostaniesz obiadu, dopóki nie zrozumiesz, że nie wolno zmyślać. Jasne, że nie wolno zmyślać, powiedział Homek zdziwiony. To bardzo brzydko. Sam widzisz, jak z nim jest, powiedziała mamusia. Pozwól dzieciakowi zjeść obiad, on i tak nic nie rozumie. Nie, odparł tatuś. Skoro raz powiedziałem, że nie dostanie obiadu, to nie dostanie. Bo ten nieszczęśliwy tatuś sądził, że Homek nigdy już nie będzie wierzył, jeżeli raz nie dotrzyma swego słowa. Tak więc Homek musiał pójść spać o zachodzie słońca. Był bardzo rozżalony na tatusia i mamusię. Oczywiście i przedtem nieraz zachowywali się głupio, nigdy jednak aż tak jak tego wieczoru. Homek postanowił pójść, gdzie go oczy poniosą. Nie dlatego, żeby ich ukarać, lecz po prostu nie mógł już z nimi wytrzymać i miał dość braku zrozumienia dla siebie. Dzielili wszystkie sprawy niby grubą kreską w ten sposób, że po jednej stronie były rzeczy wiarygodne i pożyteczne, po drugiej zaś zmyślone i niepotrzebne. Chciałbym ich zobaczyć oko w oko z hotobombą, mruczał Homek zbiegający po schodach i wychodzący na podwórze. Ale by się zdziwili. Albo na przykład z wężem. Mógłbym im posłać węża w pudełku, ale ze szklaną przykrywką, bo jednak nie chciałbym, żeby ich zjadł.
Homek z powrotem ruszył ku miejscu wzbronionemu, na bagno, aby dowieść sobie, że jest samodzielny. Bagna były teraz granatowe, niemal czarne, a niebo zielone. Nisko nad horyzontem biegł jasnożółty pas zachodu słońca, który nadawał okolicy wygląd niezmiernie rozległy i ponury. Ja nie zmyślam, mówił brodząc w bagnie. Wszystko jest naprawdę. Wróg i chotom momba, i węże bagienne, i wóz widmo. Są tak samo naprawdę jak na przykład nasi sąsiedzi, ogrodnik, kury i hulajnoga. Powiedziawszy to, stanął bez ruchu wśród ostatnich bagiennych traw i zaczął nasłuchiwać. Gdzieś w oddali jechał wóz widmo. Rzucał czerwone światło na wrzosy, skrzypiał i trzeszczał i toczył się coraz prędzej. Nie trzeba było udawać, że jest. Teraz jest naprawdę, szepnął Homek do siebie. W nogi! Kępy traw kołysały się i gięły pod jego łapkami. Czarne doły z wodą lśniły jak oczy, a błoto wciskało mu się między palce u nóg. Nie wolno mi ani trochę myśleć o wężach, stwierdził Homek i w tej samej chwili pomyślał o nich tak gwałtownie i żywo, że wszystkie powyłaziły ze swych dziur i oblizywały sobie wąsy. Chciałbym być taki gruby jak braciszek, westchnął. Braciszek myśli brzuszkiem, je wiórki i piasek i ziemię, aż mało brakuje, żeby pękł. Raz próbował zjeść swój balonik. Gdyby mu się udało, nie zobaczylibyśmy go już nigdy więcej. Urzeczony tym wspomnieniem Homek przystanął. Wyobraził sobie swojego małego, grubego braciszka, unoszącego się w powietrzu w górę z nóżkami sterczącymi bezradnie i sznurkiem od balonika zwisającym z buzi. O nie! Daleko na mokradle świeciło okno. Nie był to rzecz dziwna wóz widmo, lecz małe kwadratowe okno świecące spokojnym światłem. Pójdę tam, pomyślał Homek. Będę szedł, nie będę biegł, bo wtedy się boję i wcale nie będę myślał, tylko szedł. Dom był okrągły, więc prawdopodobnie mieszkała tam jakaś mimbla. Homek zapukał. Pukał kilkakrotnie, a gdy nikt nie zjawił się, by mu otworzyć, wszedł do środka. Wewnątrz było ciepło i przytulnie. Na parapecie okiennym postawiono lampę, przez co noc za oknem wydawała się czarna jak węgiel. Gdzieś tykał zegar, a wysoko na szafie leżała na brzuchu bardzo mała mimbla i przyglądała się Homkowi. Hej, powiedział Homek na powitanie i dodał. Uratowałem się w ostatniej chwili. Węże i prawdziwe żywe grzyby. Nie masz pojęcia. Mała mimbla patrzyła na niego krytycznie i w milczeniu. Potem rzekła.
Jestem Mi. Widziałam cię kiedyś. Byłeś z małym, grubym chomkiem i ciągle mruczałeś sam do siebie i machałeś rękami. <laughs> Ha, ha. No i co z tego? Powiedział chomek. Czemu siedzisz na szafie? To głupie. Jak dla kogo? Odpowiedziała Mi. Jak dla kogo? Niektórym może się wydawać głupie, ale dla mnie to jest jedyny ratunek przed potwornym niebezpieczeństwem. Przechyliła się przez krawędź szafy i szepnęła. Te żywe grzyby dopełzły już do salonu. Co? Wykrzyknął chomek. Tu z góry wszystko widzę. Są pod drzwiami, mówiła dalej Mi. Czekają. Jeśli chcesz zrobić coś mądrego, to zwiń dywan i zasłoń nim szparę pod drzwiami. Inaczej zrobią się cienkie i wejdą do nas. To nie może być prawda, powiedział chomek ze ściśniętym gardłem. Rano tych grzybów jeszcze nie było, ani jednego. To ja je wymyśliłem. O które ci chodzi? Zdziwiła się Mi. Myślisz o tych kleistych? O tych, co rosną jak gruby koc, włażą wszędzie na każdego i przylepiają się? Nie wiem, wyszeptał chomek. Głos mu drżał. Nie wiem. Moja babcia jest już cała porośnięta, dodała Mi od niechcenia. Siedzi tam, w salonie. Albo raczej to, co z niej zostało. Wygląda jak duża zielona kupa grzybów i można poznać ją tylko po tym, że z jednej strony sterczą jej wąsy. Lepiej przysuń ten dywan pod drzwi, o ile to coś pomoże. Chomkowi mocno biło serce, a łapki tak mu zesztywniały, że ledwo mógł zwinąć dywan. Gdzieś w głębi domu dalej cykał zegar. To jest właśnie dźwięk, który wydają grzyby, kiedy rosną, wyjaśniła Mi. Rosną i rosną, aż wysadzą drzwi i powłażą na ciebie. Weź mnie na szafę, krzyknął chomek. Tu nie ma miejsca, odparła Mi. Rozległo się pukanie do drzwi. Dziwne, powiedziała Mi i westchnęła. Dziwne, że chce im się pukać, skoro mogą wejść, kiedy tylko zechcą. Chomek rzucił się w stronę szafy i próbował na nią wejść. Pukanie rozległo się znowu. Mi, ktoś przyszedł, zawołano z głębi domu. Tak, tak, odpowiedziała Mi. Drzwi są otwarte. To moja babcia, wyjaśniła. Pomyśleć sobie, że ona jeszcze może mówić. Chomek spojrzał na drzwi do salonu. Otwierały się zwolna. Zobaczył czarną szparę. Krzyknął i wlazł pod kanapę.
Mi, powiedziała babcia, jak często ci mówiłam, żebyś otwierała, kiedy ktoś puka? I dlaczego położyłaś dywan pod drzwiami? I dlaczego ja nigdy nie mogę spokojnie spać? Była to strasznie stara i zła babcia w obszernej białej koszuli. Przeszła przez pokój i otworzyła drzwi wejściowe. Dobry wieczór, powiedziała. Dobry wieczór, odrzekł tatuś Chomka. Przepraszam, że panią niepokoję o tej porze, ale czy nie widziała pani przypadkiem mojego syna, tego średniego? On jest pod kanapą, krzyknęła mi. Możesz wyjść, powiedział tatuś Chomka. Nie gniewam się na ciebie. Ach tak, pod kanapą, no tak, powiedziała babcia ze znużeniem w głosie. To bardzo miło gościć u siebie wnuki i oczywiście mi zawsze może zapraszać do domu swoich przyjaciół. Wolałabym jednak, żeby bawili się w dzień, a nie w nocy. Ogromnie mi przykro, powiedział szybko tatuś. Następnym razem syn przyjdzie przed południem. Homek wygramolił się spod kanapy. Nie spojrzał na Mi ani na jej babcię. Ruszył prosto do drzwi wyjściowych, wyszedł na schody i w mrok. Obok niego w milczeniu szedł jego tatuś. Homek był tak dotknięty, że niemal płakał. Tatusiu, powiedział, ta dziewczynka, nie masz pojęcia. I ja tam już nigdy nie pójdę, mówił wzburzony. Ona tak okropnie, tak strasznie zmyśla, że aż się niedobrze robi. Rozumiem, pocieszył go tatuś. To może być ogromnie przykre. I poszli do domu i zjedli całą leguminę, jaka została z obiadu. Koniec.